Hej, cześć, siemanko, to znowu ja, Gombasty. W dzisiejszym poradniku, odcinku pokażę wam, jak dodać hajs i expa do Euro Trucka. Na początku musicie zrobić jakieś 500 dolków euro. Jak już to zrobicie, klikacie w rozgrywka, zjeżdżacie praktycznie na sam dół i dajecie wyświetlana waluta. Zmieniacie ją, jeżeli macie PLN, to dajecie ją na euro. Dobrze, jak już to zrobiliście, to pobieracie Cheat Engine'a, wpisujecie w internecie Cheat Engine'a, do tego trzeba włączyć Windows Defendera, ponieważ będzie wykrywać, że to jest wirus. Klikacie w ten ekranik, tu się świeci, dajecie Euro Truck, klikacie, dajecie value tyle, ile macie. Ja mam na przykład 20 milionów, 20 milionów. Dajecie scan, czekacie. A i przepraszam za mój głos, bo jak widzicie, jest 10 rano i tak, wiecie. Klikacie na jeden, dajecie Ctrl A, przenosicie tutaj, klikacie na jeden, dajecie Ctrl A, klikacie na obojętne które, dajecie Change Record i value. Jeżeli na expo działa to wszystko tak samo, tylko że tam, tutaj wcześniej wpisujemy tyle, ile mamy expa. Też wam to oczywiście pokażę. Piszę 21 4 6 6. Dobra. Dobra. Jak już to macie, wchodzicie do ETS-a, alt-tabem, nie, nie, tym nie możecie włączać gry. Wchodzicie. Jak widzicie, nie macie tych pieniędzy. Dajecie wyjście, panel startowy. Tak. Dajecie kontynuuj grę. No i mi dodało, jak tutaj widać, więc działa. Na expa wam pokażę, ale sobie nie będę może dodawał. Dobra, zrobię tak, jak mówię, czyli że pokażę wam, ale nie będę dodawać. O, w sumie dodam trochę. Ile bym tam mógł dodać? Tak do 100 tysięcy, do 100 tysięcy, czyli tak. Cheat Engine. A, musicie włączyć jeszcze raz Cheat Engine, dajecie no. Czyli wpisujecie Cheat Engine. Dajecie tak. No i wchodzicie w ETS-a. Czekajcie, dużo okien. To już mi się nie przyda, już wiem sam. Wchodzicie w ETS-a, a tu dajecie, nie macie jak 75 i 70, trudna liczba, wy będziecie mieli inaczej. Dobra, klikacie w ekranik, znowu Euro Truck Simulator Open. 75 wpisujecie. 40, 439. Dajecie next, first scan. First scan. Tutaj dajecie Ctrl A, przenosicie strzałeczką w dół. Tutaj dajecie Ctrl A i klikacie na byle jakie. Dajecie tutaj Change Record Value. I zmieniacie sobie, ja dam sobie 100.
Do 100 tysięcy. Czekaj. Jeszcze jedno. Ok, jak już macie, robicie to samo, czyli dajecie wyjście, panel startowy. Jak jest głośna muzyczka, to przepraszam. Czyli ludzie w słuchawkach. Jak widzicie, wbił mi się poziom. Nie wiem, czyli jeżeli zobaczycie, że wam się nie wie, to musicie coś źle zrobić. Macie elitę. Źle to zrobiłem, bo tutaj mam, widzicie, takie i takie i to pomyślę, że to coś źle. Więc pokażę jeszcze, jakie liczby sobie dodawajcie. Włączacie Cheat Engine. Cheat Engine. Okej. A jeżeli się film wam spodoba, możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę, bo mnie to bardzo motywuje. Mnie to bardzo motywuje i pozwala mi tak jakby rozwinąć skrzydła na tej platformie. Dobra, wpisujecie liczbę expa, czyli 100 tysięcy. 100 tysięcy. Dajcie first scan. Klikacie na byle które, Ctrl A, przenosicie. Klikacie na byle które, Ctrl A. Klikacie tak samo, change record, value. Dajcie sobie 100. Przykład 1, 1, 1, 2, 6, 9, 9. Dobrze zrobiłem. I robicie dalej to samo. Alt tabem do Euro Trucka. Tutaj robicie panel startowy, wychodzicie. Pamiętajcie, mamy 30 level. Już mamy 31. Taka to jest magia, moi drodzy. Oj, wyrzuciło mnie z gry. Aha, nie można gry. Dobra. Jak wam się takie coś pojawi, to olejcie to. Dajcie, czekajcie. Może mi nie przerwie nagrania. Mam nadzieję, że mi nie przerwie, bo ja muszę coś zrobić. Dobra. Powinno być chyba git. Dobra, jest. A widzicie, że się nam włącza. Powinno się nam zapisać wszystko tam. Nie martwcie się o to, bo tak samo miałem sytuację i się mi zapisało, więc no, filmików z kamerką na razie nie będzie. Jeszcze dzisiaj nie, w ogóle stałem, nie wiem, późno. Wiecie, no i widzicie, macie 31 poziom. I jeszcze pokażę wam po Euro Trucku, że mam tyle expa. Mamy zdolności, dodajecie sobie, jakie chcecie. Zastosuj. Zostaje wam jeden punkt zdolności. Co? Aha, i tu można jeszcze, dobra. I nie wiem, co tutaj możemy dać. Stałe.
Obojętnie tutaj co dacie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Mam ocenę 5,8. Jeśli się wam spodobał, to tak jak już prawdziwy youtuber, zostawcie łapkę, suba. No i powoli będziemy żegnać.